Cześć! Dziś będziemy mówić o Cthulhu Death May Die. Na początku przepraszam za mój głos, ale jestem zupełnie pochłonięta jakąś grypą, tudzież innymi chorobami, ale ważne, że przez internet zarazków rozmnażać nie można. A zatem Cthulhu Death May Die to kolejna z serii gier o Cthulhu, o przedwiecznych bogach, którzy chcą nam pokrzyżować plany i chcą zawładnąć naszym światem żywych, no ale może to jednak my chcemy im pokrzyżować plany i to my chcemy sprawić, aby wszystkie rytuały, które potrzebne są do ich przebudzenia, nie zadziałały. Tak wygląda ustawiona plansza do scenariusza numer 4 z Cthulhu. Mamy dwóch przedwiecznych w głównym pudełku i 6 scenariuszy i możemy je mieszać tak, jak nam się to żywnie podoba. Czyli mamy tak naprawdę 12 gier w jednym pudełku. Gry nie są proste do wygrania, scenariusze nie są banalnie, banalnie proste, trzeba się nad nimi trochę natrudzić, no i to też dodaje regrywalności. Każdy scenariusz posiada taką kartę, na której mamy narysowane, jak wygląda mapa, ponumerowane wszystkie płytki tej mapy i co potrzebujemy jako startowe zasoby na mapie, czyli kultystów, jakieś potwory i jakieś inne płytki. Wszystko to znajduje się, oprócz tych miniaturek, znajduje się w pudełku do scenariusza. W pudełku do scenariusza również znajdują się takie oto dwa potworki, które będziemy gdzieś tam walczyć na drodze. Później wybieramy sobie przedwiecznego, ja wybrałam Cthulhu i układamy jego deck w ten sposób. Faza pierwsza, druga, trzecia i ostatnia faza. I do tego mamy również kartę jego jakichś tutaj minionów, w tym wypadku są to kultyści i Starspawn, który też gdzieś tam będzie się nam pojawiał. Układamy to wszystko na mapie w ten sposób, a naszą figurkę przedwiecznego boga układamy na tym zielonym trackerze. Na naszej mapie układamy wszystkie inne potwory, kultystów, znaczniki, wszystko, co tylko jest napisane właśnie na tej karcie naszego rozdziału. Czytamy sobie wstęp i czytamy to, to jest bardzo ważne, jakie są specjalne zasady do każdego rozdziału i specjalne zasady do każdego przedwiecznego. W tym wypadku musimy powstrzymać kultystów przed ukończeniem rytuału. Musimy zebrać 4 artefakty i musimy te artefakty dostarczyć do dwóch różnych wrót. Po naszej planszy chodzą również strażnicy. Jeżeli na naszym polu znajduje się taki strażnik i my mamy artefakt, to taki artefakt musimy upuścić i lądujemy w celi, która znajduje się zaraz przy wejściu na naszą mapę, czyli przy polu startowym. Jako specjalną akcję możemy takiego strażnika rozproszyć i go przesunąć dwa miejsca dalej od nas, albo możemy podnieść artefakt. Takie artefakty są dla nas bardzo przydatne, one dają nam różne specjalne moce w tym akurat scenariuszu. Każdy artefakt ma napisane po drugiej stronie, co robi. I taka moc, takie coś z nami zostaje, dopóty taki artefakt mamy. Czyli musimy stanąć na dwóch normalnych wrotach, mając 4 artefakty i Kiedy to zrobimy, wszyscy strażnicy z naszej planszy się usuwają i Cthulhu wchodzi do gry. W przeciwieństwie do innych gier typu na przykład Posiadłość Szaleństwa, gdzie jeżeli wykonamy nasze zadanie, które zostało nam powierzone, to nie musimy walczyć z tym potworem. Tak, w tym wypadku jest inaczej. W tym wypadku nawet jeżeli wykonamy zadanie, to i tak musimy tego potwora ubić. Chcemy po prostu wykonać to zadanie, zanim ten potwór wejdzie na planszę, bo wtedy będzie tego troszeczkę za dużo. Jak taki Cthulhu wchodzi na planszę? Albo właśnie poprzez wykonanie naszego zadania w scenariuszu, albo kiedy przesunie się po tym torze, na którym stoi. Za każdym razem, kiedy Cthulhu przesunie się po takim torze, układa on token bramy Relay na planszy. W każdej takiej bramie Relay nowy kultysta się pojawia i Starspawn, jeżeli jest na planszy, przesuwa się w jedną stronę, po jedno pole w naszą stronę, albo jeżeli go nie ma, to się pojawia na niebieskim polu. No i teraz jak taki właśnie potwór się przesuwa po tej planszy? Po każdej naszej turze bierzemy kartę Mythos. I te karty wyglądają w ten sposób. Mają one tutaj opis, co się będzie działo i mają lub nie mają taki symbol. Jeżeli trzy karty z symbolem mamy na stole, wtedy przedwieczny się przesuwa na takim torze. Tak właśnie wygląda skalowanie w tej grze, ponieważ karty mytosu bierzemy tylko wtedy, kiedy wykonamy całą naszą turę. To znaczy, jeżeli tylko gram solo, tak jak w tej chwili, będę miała jedną kartę na rundę. Jeżeli gramy w 4 osoby, będziemy mieli 4 karty na rundę. No i teraz, co możemy zrobić? Mamy możliwość wykonania 3 akcji w czasie jednej tury. Możemy biec, czyli przesunąć się o 3 pola. Pola połączone są drzwiami, które również mają takie strzałki, które ja ich nie bardzo mi się podobają, no ale ułatwiają jednak troszeczkę może rozgrywkę, widać, gdzie są drzwi, gdzie są przejścia. Możemy również zaatakować. Atakujemy jednego wroga, chyba że mamy możliwość atakowania wielu wrogów, ale to już jest jakiś specjalny skill, który niektórzy badacze posiadają. Możemy również odpocząć, jeżeli jesteśmy w miejscu, w którym nie ma żadnych potworów. Wtedy leczymy 3 rany lub 3 punkty stresu, albo mieszamy 2 i 1, tak jak nam to odpowiada. Możemy również się wymienić, wymieniamy się kartami, które zdobywamy podczas fazy badań, albo możemy wykonać jakieś akcje, które właśnie są w danym epizodzie, tak jak tutaj możemy rozproszyć strażnika lub podnieść artefakt. Po wykonaniu takich 3 akcji bierzemy właśnie kartę mytosu, robimy to, co się dzieje, no i wtedy patrzymy, co się stało na planszy, ponieważ nawet jeżeli skończymy nasz ruch na pustym polu, to i tak w fazie mytosu może się to zmienić, mogą jakieś nam potworki się tutaj pojawić i wtedy wszystko się zmienia. Po tej fazie mytosu Albo badamy, czyli bierzemy kartę badań, albo walczymy z tym, co się tam do nas przywlekło. No i na końcu sprawdzamy, czy mamy jakieś umiejętności, które się aktywują na końcu naszej rundy. I przechodzimy do następnego gracza. Gra jest bardzo szybka, rundy bardzo szybko przemijają, także naprawdę jest to, gra zamyka się w około godzinkę, jest jedną z szybszych gier właśnie o takiej tematyce. Spójrzmy trochę bliżej na naszą planszę gracza i kości. Każdy gracz otrzymuje taką oto planszę, gdzie mamy postać naszego badacza. Tutaj jest stres i punkty życia. Tutaj są wszystkie akcje, które możemy wykonać. No i teraz tak, to jest nasze szaleństwo, nasze punkty szaleństwa, które będziemy gdzieś tam otrzymywać w trakcie tej gry. Oczywiście, jeżeli dojdziemy do końca takiego toru, to umieramy. To samo dzieje się, jeżeli dojdziemy do końca toru naszego życia. Jak widzicie, życia nie mamy tak wiele, ale to życie możemy sobie jakoś z powrotem dodawać, jeżeli właśnie odpoczywamy, natomiast szaleństwa nie możemy zmieniać. Jeżeli takie szaleństwo otrzymamy, to ono już tam zostaje. Te czerwone pola szaleństwa to są przystanki. Jeżeli powiedzmy w jednej turze mielibyśmy dostać 5 punktów szaleństwa, to dostajemy raz, dwa, trzy, cztery, ponieważ zawsze zatrzymujemy się na takim czerwonym polu i każde następne szaleństwo jakby się nie liczy. Czyli jeżeli jesteśmy zaraz przed tym czerwonym polem i mielibyśmy dostać 5 punktów szaleństwa, to dostajemy tylko jeden. Za każdym razem, kiedy wejdziemy na takie czerwone pole, również możemy sobie upgrade'ować jedną z naszych umiejętności. Pierwsza umiejętność jest to jakby taka główna umiejętność naszej postaci. W tym wypadku tu jest szczęście i mam jeden darmowy przerzut na turę. W tym wypadku mogę atakować cel, który nie jest na moim polu, czyli mogę atakować Szogota tutaj stamtąd, gdzie stoję, bo jest jedno tylko pole dalej ode mnie. I ostatnie mogę, kiedy biegnę, mogę się raz skradać, ponieważ za każdym razem, kiedy przesuwamy się po planszy, to tak jak w wypadku posiadłości szaleństwa, gdzie trzeba było unikać naszych przeciwników, w tym wypadku, jeżeli przesuniemy się po planszy, wszystko, co na tym polu było, z którego wyszliśmy, nas prześladuje i za nami idzie. Natomiast mając właśnie umiejętność skradania się, możemy jednego takiego wroga gdzieś sobie ominąć i on za nami nie pójdzie. Punkty stresu wydajemy na dwa różne sposoby. Każdy punkt stresu to jest jeden przerzut jednej kości. Możemy wydać wszystkie 5 punktów stresu w jednej turze, żeby przerzucić wszystkie kości, którymi rzucaliśmy, albo przerzucić jedną kość 5 razy. Na to nie ma limitu. Ale stres również dobieramy w wypadku niektórych kart epizodów, kart badań, które pozwalają nam zapłacić stresem, żeby dostać coś dobrego. Zatem zawsze warto mieć kilka takich punktów gdzieś tam w zanadrzu, ale oczywiście można sobie je tutaj z powrotem odbierać podczas akcji odpoczynku. Taka karta badań wygląda w ten sposób. Tutaj jest mała historyjka o tym, o czym ta karta jest i wybór, co możemy zrobić. Możemy w tym wypadku albo dostać lasso, albo możemy zapłacić 2 punkty stresu, żeby dostać profesora archeologii doktora Johnsona. I wtedy, jeżeli wybierzemy lewą stronę takiej karty, wkładamy ją pod naszą planszę po tej stronie, a jeżeli wybierzemy prawą, to wkładamy ją z tej strony. Nie ma limitu do kart, które możemy trzymać w naszym posiadaniu i tymi kartami właśnie również możemy się wymieniać. Każdy badacz dostaje również kartę szaleństwa na początku takiej rozgrywki. To jest troszeczkę inne właśnie, jeżeli chodzi o inne gry z tego rodzaju. W tej grze jesteśmy szaleni od samego początku i mamy, jak to w życiu, jakieś tam problemy. W tym wypadku ja mam paranoję i za każdym razem, kiedy mój znacznik szaleństwa dojdzie na takie czerwone pole, sprawdzamy, co się na takiej karcie dzieje. W tym wypadku wszystkie potwory na planszy przesuwają się o jedno pole do mnie i jeżeli nie ma żadnych potworów na moim miejscu, to cały mój stres się zeruje. Także nie chcę mieć nikogo koło siebie. Zawsze mi się wydaje, że ktoś mnie prześladuje. Jak to w życiu. Spójrzmy teraz na kości. Rodzaje są dwa. Są czarne kości, to są trzy nasze kości, którymi zawsze będziemy rzucać. I są zielone kości, które dostajemy dodatkowo. Na przykład tak jak tutaj, w tym wypadku tu dostajemy jedną zieloną kość już na stałe, tu kolejną i tu po jednej kolejnej kości na stałe przy każdym rzucie. Tu na przykład dostajemy dwie zielone kości, kiedy atakujemy coś, co nie jest na naszym polu. Czyli tylko w takim wypadku będziemy dostawać dwie zielone kości. Niektóre właśnie karty badań też dają nam dodatkowe kości i zielone kości są o tyle lepsze, że one nie mają symbolu macek. Znak wykrzyknika jest to trafienie. Gwiazdka jest to specjalna akcja. Czasami niektóre postaci pozwalają traktować gwiazdki jako trafienia, czasami coś innego dzieje się, jak taka gwiazdka wypadnie. Natomiast jeżeli nie mamy nic, co mówi o takiej gwiazdce, to po prostu to ignorujemy. Jest również taka strona, gdzie mamy gwiazdkę i wykrzyknik. Natomiast czarne kości nie dość, że mają właśnie wykrzyknik i gwiazdkę, mają również macki. No i te macki to są właśnie punkty naszego szaleństwa. Za każdym razem, kiedy taka macka wypadnie, taki punkt szaleństwa otrzymujemy. Ale właśnie dlatego mamy tutaj ten stres. Jeżeli wyrzucimy macki, możemy takie coś przerzucić. W tym wypadku również dostajemy macki, ale przynajmniej trafiamy. Wykonajmy może parę przykładowych akcji, żebyście wiedzieli, na czym taka rozgrywka polega. Zatem mam trzy akcje. Mogę się przesunąć, mogę zaatakować, mogę odpocząć, mogę się z kimś wymienić, no ale gram solo, no albo mogę wykonać akcję epizodu. W tym wypadku, ponieważ ja mogę atakować target, który jest o jedno miejsce oddalony ode mnie, muszę zaatakować tego oto Szogota. Więc biorę trzy moje czarne kości, ponieważ tym rzucamy na początku i rzucam.
Wypadły mi macki i nic tak naprawdę. Zatem ja mam jeden darmowy przerzut na turę jako moja specjalna umiejętność. Przerzucę taką kość i nadal nic. To jest tragedia. Zatem powiedzmy, że wydam 2 punkty stresu, żeby przerzucić dwie kości. I mam jedno trafienie. Zostawię to tak. Zatem zadaję jedną ranę Shogothowi. Gdzie się tu włożę mu? Proszę. Trzymaj to. Tu ma jedną ranę. I co dalej? Taki Shoggoth ma 10 punktów życia i on atakuje. Skąd ja to wiem? Wiem to z takiej karty. Taki Shoggoth ma 10 punktów życia. Jak mnie atakuje, to będzie atakował dwiema czarnymi i dwiema zielonymi kośćmi. I kiedy on jest zaatakowany albo atakuje, każde macki również tracą nam jedno dodatkowe szaleństwo. Zatem jeżeli zostawiłabym te macki, które wcześniej wyrzuciłam, to 2 punkty szaleństwa bym miała zadane, a nie jeden. Niedobrze. No ale powiedzmy, że zaatakuję go ponownie. Tym razem lepiej, mam jedno trafienie, dwie gwiazdki. Gwiazdki nie robią nic, no ale takie trafienie gdzieś tam sobie zanotuję. Tutaj mamy jedną kolejną ranę. No i co ja mogłabym zrobić? Mogłabym biec i mogłabym się gdzieś koło niego przemknąć, ponieważ mam właśnie tą moc skradania się, a zatem przejdę raz, dwa, trzy pola, skradam się obok niego, czyli on za mną nie idzie. I to jest koniec mojej tury. Biorę kartę mytosu. Jeżeli są dwie albo więcej miejsca relay na planszy, ale ich nie ma, to Cthulhu się przesuwa, jeżeli tak jakby były trzy znaki. No ale nic się nie dzieje. Dobra karta na początek, nie ma co. No i teraz sprawdzam, czy jestem na bezpiecznym miejscu. Jestem na bezpiecznym miejscu, nikogo tutaj ze mną nie ma, więc biorę kartę badań. Taka karta badań w tym wypadku jest to klątwa mumii. Dlaczego by nie? Sarkofag woła wszystkich, którzy z niego coś ukradli. Jeżeli sarkofagu nie ma na planszy, bo go nie ma, to połóż go na twoim miejscu. Kładę sarkofag na moim miejscu. Jeżeli nikt nie ma ceremonial headpiece, to musisz wziąć klątwę. Na końcu każdej mojej rundy tracę jeden punkt szaleństwa za każdy artefakt, który mam, albo biorę jeden stres za każdy artefakt, który mam. I jeżeli odpoczywam w miejscu z sarkofagiem, mogę wszystkie moje klątwy wyleczyć. Tak samo jak zdrowie i stres. Wow! Dobra, to nie jest takie złe. Jestem w miejscu z sarkofagiem, więc mogę to ledwo, łatwo, łatwo wyleczyć. Super. No i to była właśnie karta taka i tyle. I wracamy do mnie. Także jak widzicie, to wszystko jest bardzo szybkie. Nie wiem, dlaczego poszłam w tę stronę, skoro ja muszę iść do tamtego artefaktu, no ale to nic. To jest strażnik, którego nie chcę spotkać. Jeżeli odpocznę, to mój cały stres się zwróci i mogę odrzucić tę kartę klątwy. Odrzucę ją, bo jej nie lubię. No i teraz mogę dalej coś tu kombinować. Muszę się dostać tam do tego artefaktu, no ale mam dwóch kultystów po drodze, ale to nic.
Jak to zrobić? Mam dwie akcje. Mogłabym albo się przesunąć i zastrzelić jednego, a mogłabym się przesunąć tam i jeden za mną pójdzie i wtedy zastrzelić tego drugiego, a on mnie zaatakuje. Chyba tak zrobię. Czyli raz, dwa, trzy. Jeden z nich za mną idzie, bo koło jednego się przemknęłam. Normalnie dwóch by się przesunęło, ale przez to, że ja mam możliwość przemykania się gdzieś tam, to idzie za mną tylko jeden. No i teraz mogę albo zastrzelić, muszę jego zastrzelić, no zastrzelę jego. Czyli rzucam trzema kośćmi. Jedno uderzenie, jedne macki. On ma dwa punkty życia, czyli ja mam jeden darmowy przerzut, przerzucę te macki. Gwiazdka, dobra, nie przerzucę używając stresu, nic, przerzucę jeszcze raz używając stresu. O, tu był wykrzyknik wcześniej, czyli mam teraz dwa wykrzykniki, dwa trafienia, czyli zabijam tego kultystę i on wypada z planszy. Czyli to były moje trzy akcje. I karta metosu. Co się dzieje? O, jest pierwszy z tych znaków, czyli będę musiała tę kartę zostawić gdzieś tam na widoku. Przesuń wszystkich kultystów jedno miejsce do najbliższego artefaktu. Aha, czyli on ląduje na moim miejscu. On idzie do tego. On idzie do tego. <laughs> Super. Okej, i tyle. I one się przesunęły. No i teraz byłam w bezpiecznym miejscu. Wcześniej już nie jestem w bezpiecznym miejscu, bo jest kultysta, zatem on mnie atakuje. Kultyści atakują dwiema zielonymi kośćmi. Dwie gwiazdki. Gwiazdki w tym wypadku nie robią nic, więc jestem bezpieczna. I tyle. I w taki sposób ta gra się toczy. Jak widzicie, gra jest bardzo szybka, bardzo dynamiczna, rundy są bardzo krótkie, nie ma tak naprawdę czekania. Jakbyśmy grali w trzy osoby, to nie ma zbyt wiele myślenia. Jest chaos, ale jest to taki chaos, taki ciekawy chaos, taki, którym chcemy być. Nie, wiemy, co robimy, wiemy, jaki mamy cel. Nie jest tak jak w posiadłości, że miotamy się po tej planszy i tak naprawdę nie do końca czasami wiadomo, o co chodzi. W tym wypadku wiemy, o co chodzi, wiemy, jaki mamy cel, tylko jest go bardzo trudno osiągnąć. Z tym bardziej, że przedwieczny gdzieś tam się czyha i będzie się do nas powoli przesuwał. No i to jest Death May Die Cthulhu. <sighs> Trudno mi być jakby niejednostroną, ponieważ ja jestem wielką fanką wszystkich gier serii właśnie Fantasy Flight Games o Cthulhu. Wiem, że wyszła kolejna gra Ostatnia godzina, ale jakoś to mnie nie bardzo przekonuje. Widziałam wiele recenzji i jakoś te recenzje do mnie zupełnie nie przemawiają. No i pojawiło się właśnie Death May Die od CMON Games i wow! To znaczy tak, jeżeli mówimy o grze od CMON, wiemy, że będzie dużo miniaturek. I te miniaturki są, i jest ich mnóstwo i one są świetnej jakości. Grafiki są super, gra jest naprawdę przecudna, jest ciemna, jest mroczna i to właśnie o to chodzi, to nie jest przerysowane. Oczywiście są postaci typu Albert Einstein czy Ernest Hemingway, który gdzieś tam się pojawia, mamy Ala Capone, także to wszystko jest jakby cały czas tematyczne, ale ta historia Cthulhu jest gdzieś tam wpleciona właśnie w wątki tych wszystkich postaci, także jest to naprawdę, naprawdę bardzo wszystko dopięte na ostatni guzik. Jeżeli chodzi właśnie o wykonanie, wszystko jest cud, miód, malina. Nie ma żadnych, zero zupełnie zastrzeżeń pomiędzy tym jednym, jednym malutkim, które ja mam osobiście, ale to tylko dlatego, że mi to przeszkadza. To są te strzałki na planszy, które pokazują, gdzie jest wyjście, a gdzie go nie ma. Okej, jest to użyteczne, rozumiem, ale moim zdaniem tak nie do końca mi to pasuje wszystko tematycznie. Jeżeli chodzi o atmosferę, no to tak jak wspomniałam, jest chaos. Dzieje się na tej planszy bardzo dużo, ale jest to taki trochę kontrolowany chaos, powiedziałabym. To znaczy wiemy, co chcemy zrobić, wiemy, co się dzieje, ale wszystko dzieje się niespodziewanie. Tak jak to by było, gdyby rzeczywiście to wszystko się działo. Nie ma opcji, że przesuwamy sobie naszego Cthulhu w miejsce, które nam pasuje najbardziej. Nie, on idzie do nas, on chce do nas gdzieś tam dotrzeć albo chce nam przeszkodzić właśnie w zdobywaniu tych artefaktów, także będzie się przesuwał do artefaktów. I o to chodzi. I to wszystko ma taki właśnie tematyczny sens. I jest ten chaos i dzieje się bardzo dużo, dzieje się to wszystko bardzo szybko i wszyscy narzekają, że o, te pola są za małe na tej planszy. No ale gdyby taki Cthulhu wszedł Ci do domu, to ile by Ci zostało miejsca w pokoju? Ile? Jakie duże masz pokoje? Cthulhu Death May Die na pewno ma dużo klimatu i bardzo trudno tę grę wygrać. To znaczy, bardzo trudno tę grę wygrać. Jeżeli gracie i Wam dobrze idzie, to robicie coś źle, jak sam pan Eric Lang powiedział. Także nie zniechęcajcie się za tym, bo naprawdę warto próbować. Gra jest naprawdę świetna i jest szybka. Jeżeli przegracie po 10 minutach, to bardzo szybko to wszystko można zresetować i zacząć na nowo. Jeżeli chodzi o regrywalność, to tak jak wspomniałam, mamy 2 przedwiecznych i 6 scenariuszy w tym podstawowym pudełku, zatem 12 gier. I można je mieszać, można je kombinować razem ze sobą. I niektóre mają lepsze, wychodzą trochę lepsze kombinacje, inne dużo trudniejsze, ale to wszystko właśnie zależy od tego, jak nam się trafi. Jeżeli już wiemy, o czym jest dany scenariusz, to będzie nam może łatwiej połączyć sobie ten scenariusz z jakimś przedwiecznym. No ale po co? Po co? Przecież to wszystko chodzi o zabawę. Trudną zabawę, ale nadal zabawę. Także regrywalność jest, mamy pełno badaczy. Jeszcze w dodatkowym pudełku, które właśnie dostaliśmy z tego Kickstartera, tych badaczy chyba jest ponad 30. Także jest naprawdę dużo malowania i jest dużo wyboru. I plus jest taki, i to jest duża różnica pomiędzy właśnie Death May Die a Posiadłością Szaleństwa. W Posiadłości każdy z badaczy ma swoją jakąś tam unikalną, unikatową moc, umiejętność, których musimy się nauczyć, które po prostu musimy czytać za każdym razem. Aha, czyli on robi to. W tym wypadku takich umiejętności jest bodaj 6 i one są pomieszane pomiędzy tymi badaczami. Zatem, jeżeli wiemy, że mamy szczęście, to to szczęście jest takie samo u każdego badacza.
Jeżeli mamy możliwość strzelania do czegoś, co jest oddalone od nas, to to jest takie samo u każdego. Także to nie jest tak, że musimy się każdej umiejętności uczyć na nowo. My po prostu je znamy, wiemy, jak jest i super. Tak jak już wspomniałam, gra jest trudna. Nie do opanowania, ale do wygrania. Zasad jest bardzo mało, gra jest przeprosta, jak zresztą widzieliście. Tylko jak to wygrać? Jak to wygrać? Oczywiście rzuty kością nie są jakby, nie sprzyjają nam zawsze kości losowości, ale możemy właśnie przez to wydawanie punktów stresu, możemy przerzucać, niektóre osoby mogą przerzucać, bo mają taką umiejętność, zatem jest możliwość manipulowania tymi kośćmi troszeczkę bardziej może nam pomaga, żeby jednak nie zniechęcać się do takiego scenariusza po jednej, dwóch, trzech, pięciu przegranych. Także jest jakiś mechanizm właśnie wspomagania. No i oczywiście jest też to skalowanie, ponieważ jeżeli gram, tak jak wspomniałam, solo, będę miała jedną kartę mytosu na turę, ale jeżeli gram w 4 osoby, to będzie takich kart 4. Także to nie jest tak, że w pojedynkę będzie mi trudniej lub łatwiej coś zdobyć. Będzie zawsze tak samo. Jeżeli chodzi o czas rozgrywki, to jak wspomniałam, zmieścicie się w godzince. Może godzina 10, bo jest naprawdę, są bardzo szybkie tury, nie ma jakby ten Cthulhu, który się przesuwa po tym trackerze, to jest taki czas, taka klepsydra swoista, on gdzieś tam się przesuwa i wiemy, że musimy się pospieszyć, bo jeżeli on wejdzie na planszę, to jest mogiła, bo pewnie nas zje. Ale to fajnie, fajnie, bo wiemy, co robimy, wiemy, co mamy wykonać, znamy nasze zadanie, znamy target, który robimy i dobrze. W takiej posiadłości to jednak jest trochę tego biegania po planszy, jest trochę zastanawiania się nad tym, co robimy tak naprawdę, czy robimy to źle i ta gra trwa godzinami. Nie mówię, że jest to zła gra, mówię tylko, że jest dłuższa. Jeżeli mamy tylko godzinkę na rozgrywkę, Death May Die zdecydowanie wjeżdża na stół. Death May Die było naszą niespodzianką tego roku. Baliśmy się tego, że to będzie kolejna gra o Cthulhu, że to już się stanie nudne, że tak jak jak ostatnia godzina zdobyła takie złe recenzje, po prostu nas to troszeczkę zabolało, bo wiemy, że to są inne firmy, inne gry, ale baliśmy się, że po prostu to już jest ta kropla, która przeleje tę czarę, ale nie. Cthulhu Death May Die jest świetną pozycją, jest to gra dla początkujących, ale to nie znaczy, że zaawansowani gracze się nie będą przy niej dobrze bawić. Jest to bardzo szybka gra, bardzo prosta gra i tu sobie to pozwolę powiedzieć, zlinczujcie mnie jak chcecie, Cthulhu Death May Die jest lepszy od Zombicide. Mnie się Zombicide nie podobało. Nie chodzi o tematykę, bo do zombie nic nie mam. Mamy kilka gier o zombie i bardzo dobrze nam się w to gra, ale po właśnie Zombicide zagranym w różnym gronie, w różnym składzie, Nie zagraliśmy, nie mamy w ogóle ochoty grać w żaden dodatek, w żadną nową wersję. Zupełnie nam to nie podeszło. Natomiast właśnie w wypadku Death May Die, jak to wjechało na stół, to z tego stołu nie mogło zejść i od razu pożałowałam, że nie kupiłam tego dodatku, tego sezonu drugiego, więc już będę musiała gdzieś sobie ogarnąć za jakiś czas, bo mało mi, mało mi Cthulhu. Także wiem, powiecie, że to nie jest recenzja obiektywna, bo podoba mi się tematyka, ale zabierzcie tematykę na razie, odsuńcie ją. Powiedzmy, że nie ma Cthulhu, powiedzmy, że w ogóle to jest abstrakcja. Ta gra jest dobra mechanicznie, ta gra jest prosta, szybka. Nie zastanawiamy się pomiędzy 50 akcjami, których możemy wybrać. Wiemy, co mamy zrobić, jest prosty target, idziemy do tego celu, tylko co chwilę nam coś przeszkadza. Ale to właśnie czyni dobrą grę, bo chcemy próbować. Chcemy cały czas, chcemy dotrzeć do tego celu, chcemy zrobić to, co mamy zrobić i mimo, że mamy na jednym polu Cthulhu, Yogotha i trzech kultystów i my gdzieś tam pomiędzy nimi się przemykamy, to chyba tak by wyglądało w prawdziwym życiu, co nie? Znaczy nie wiem, ale chyba. Bardzo fajnym takim dodatkiem w tej grze jest to, że ci nasi badacze stają się lepsi w tym, co robią, im bardziej są szaleni. To znaczy im więcej punktów szaleństwa dostaniemy, tym bardziej ulepszamy nasze specjalne umiejętności. To jest świetne, ponieważ im bardziej szalejemy, tym bardziej nam coś wychodzi. I do tego jeszcze to szaleństwo, które dostajemy na początku gry, no to mi się bardzo podoba. To nie jest tak, że gramy i w pewnym momencie dostajemy coś, co nagle się okazuje, że jest niewykonalne, tak jak w Posiadłości na przykład. Jesteśmy prawie na końcu scenariusza, jednak oszaleliśmy i nasza karta mówi, że mamy przeszukać wszystkie znaki zapytania na planszy, których jest 7 i one są w każdym w innym rogu, a jesteśmy powiedzmy dwie tury od zakończenia gry. No wiemy, że tego nie wygramy. A w tym wypadku to jakby nie wpływa na to, czy wygramy tę grę, czy nie. To po prostu wpływa na to nasze decyzje podczas tej gry. Także super taka perełka w całym tym morzu macek. A zatem jeżeli chodzi o Cthulhu Death May Die, to wszystkie macki w górę, naprawdę super pozycja. Jeżeli zastanawiacie się nad tym, czy jest to gra dla Was, pod spodem odsyłam Was do linku, w którym omawiam 6 różnych gier właśnie o tematyce Cthulhu i pomagam Wam wybrać tę, która najbardziej Wam przypadnie do gustu. Na razie.